Zacząłem urlop trzytygodniowy. Wczoraj. Nagrywam z Praszki. Pszczoły obsiadły lawendę. Róże są piękne. Nie wiem, co powiedzieć. Pewnie jak dzisiaj większość z moich widzów też nie wie, co powiedzieć, albo nie wiem. Jest mi smutno. Miałem... Postawiłem sobie kiedyś za zadanie, że nie będę we vlogu uczestniczył w polityce i staram się tego nie robić. I dzisiaj też nie chcę tego zrobić, ale jest mi smutno po prostu i tak przypomina mi się piosenka Araja, która właśnie o tym mówi, co się wczoraj wydarzyło, co jest smutne na maksa. Róże są wesołe. A z racji tego, że zacząłem urlop, to pokażę wam, może to was trochę rozweseli, <laughs> albo chociaż, nie wiem, sprawi, że się uśmiechniecie albo zobaczycie ładne ujęcia. Pokażę wam trochę Praszki e, z drona. A, miałem powiedzieć, że długo nie vlogowałem ostatnio, bo dosyć dużo się działo w moim życiu podczas pandemii i też po już, właściwie dalej trwa pandemia, więc podczas lockdownu i po lockdownie. Mianowicie nakręciliśmy film z moim serdecznym kolegą z teatru. E, Link do tego macie gdzieś tu albo tu, gdzieś tu będzie, tu, tu będzie. Możecie tam wejść na stronę i sobie go zobaczyć. Film nazywa się Deadline. Wyreżyserował Konrad Cichoń, ja odpowiadałem za zdjęcia i montaż. I drugi film, który był zwieńczeniem pracy nad przedmiotem sceny w studiu aktorskim S T A o tytule Winda z moimi słuchaczami ze studia. Link do tego filmu macie tutaj. Więc zapraszam do obejrzenia, kto jeszcze nie widział. A teraz zapraszam was nostalgicznie na lotniczą podróż po Praszce.